Siemaneczko wszystkim, słuchajcie, kontynuacja łowienia białorybu na spining. Piękna pogoda od rana, ptaszki, listki się normalnie już coraz większe, traweczka. Nade mną to w ogóle nie usłyszycie tego. Ptaki na pewno usłyszycie w tle, ale nie usłyszycie tego buczenia, bo pszczoły już wszystko zapylają. No pięknie, pięknie się robi. Ciężko się zdecydować, na jaki gatunek ryby, na jaką metodę się wybrać, jak już się to wszystko tak ładnie rozkręca. Ale postanowiłem kontynuować, bo nie ukrywam, że wciągające jest to łowienie tego białorybu tą metodą. Jak będzie, no nie wiem, zostańcie ze mną, przekonamy się razem, także zapraszam na film. Pierwsze rzuty już zrywka była. Ale dowiązałem sobie szybciutko kolejnego robaczka i działamy. Jest! Choć muszę cię tak tu przeprowadzić ładnie, żebyś... O, piękna będzie. Złociunia, zobaczcie, ale piękna. Po takie właśnie damy przyjechałem. Fajnie zażarła. Pięknie. Słuchajcie, piękna. Piękności. Już puszka dana i uciekasz. Ale pięknie poszła. Wdzięczne, piękne, waleczne rybki. Piękne są. Zastosuję mój patencik taki właśnie. Sztuczna ochotka taka, co do mormyszki zakładacie. Jedno ogniwko i obok damy drugie. O! I taki diabełek się zrobił z tego, kurka wodna.
Jest. Ale żwawa. O, taka księżniczka. Uciekaj. Jest kolejna. Ale zahaczyła mi się gdzieś tutaj. O, ho, ho. Odchodzi. Chodź, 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 chodź. Świetnie. Im więcej słoneczka, im cieplejsza woda, to tym bardziej one będą aktywne. Ale to jeszcze teraz grzebanie. Ale już jeszcze parę dni i ona już ta woda fajnie podskoczy temperatura, bo ma właśnie, tak jak mówiłem właśnie, że pogoda ma się ustabilizować, słoneczko przygrzeje i wtedy będzie młyn, powiem wam. Już mi się trochę tamta gumka porwała, znaczy trochę już na tyle, że nie dało się nią rzucać, ale założymy teraz dla odmiany biały kolor. Zobaczymy, jak na biały kolor będą reagowały. Oj, kurczę, fajnie teraz odjechał. Taka spod powierzchni sportowa widzę. <clears throat> Jest. Fajnie szybko uderzyła. Tylko przynęta wpadła do wody. Zmykaj.
Widziałem, jak tylko linka odjechała na bok i mówię, o ty skubana. Tak, żeby sobie nie uszkodzić przynęty, muszę cię uwolnić i ciebie. Przede wszystkim ciebie. O! Bo kucie znowu jest, teraz jest rybka. Kolejna wzdręgulka. Taka tym razem. O! Zobaczcie, dzisiaj jestem przygotowany w 100%. Wszystko przemyślane. Ściereczka jest. I można działać sobie. O, pięknie odjechała na bok. Nieduża taka sportowa też. Wzdręgulka. Już cię uwolnię. O, kurczę. Teraz to normalnie rzut przepiękny, daleki. Zobaczymy, czy tam coś pociągnie. A, pewnie, że tak. Ale waleczny, kurka. To w jakąś... A, wiem coś, co się zahaczyło. Dobra, mam cię.
O. I proszę, uciekaj. <laughs> Zdjąłem ją z posterunku, ale ja wiedziałem, że ona jest malutka. Że to jest taka, wiecie, pod całą powierzchnią robią te patrole takie. Nie no, było to dosłownie takie spyknięcia, że ledwo wyczuwalne aż. O. Ale da się taką rybę złapać też. Da się ją złowić. Widzicie. O, fajny rzut. Zaraz zobaczymy, czy będzie też fajne zebranie. O, jak odjechała skubana na bok. Zaskoczyła mnie. <laughs> Ale jeździ. Fajna sztuka. Nie ma co wybrzydzać. Powiem wam, bo było gorzej, ale teraz się coraz fajniej robi, gdyż jest słoneczko się pokazało. Dobra, powiem wam, że ostatnie rzuty, bo muszę tak, dzisiaj tam nie miałem za wiele czasu, ale mówię, to słońce to jak widziałem, że będzie, to już jest odjazd mało. Wiedziałem, że będzie słońce, otwarte niebo, fajnie, bez chmurek, na początku przygrzeje i że będą chciały brać. No i rzeczywiście biorą. Ruszyły się. Ale teraz przed południem się bardziej, więcej brań jest niż rano. Dziubnęła dwa razy, ale nie chwyciła odpowiednio. Zaraz poczekamy na konkretną. O, o, fajna. Zawiesiła się dosłownie, już ściągałem. Ale ma kolory ładne. <laughs> Poczekaj.
Niestety nie miałem dzisiaj zbyt dużo czasu, ale za dobre i to. Trochę sobie połowiłem. Jeśli Wam się materiał podobał, oczywiście lajkujcie, piszcie tam komentarze, subskrybujcie. Wszystkich serdecznie oczywiście pozdrawiam. No i co? Do następnego. Trzymajcie się.
Piękna jodełka, zobaczcie. <clears throat> O, jest tu dziureczka taka. Sikoreczki tutaj wylatują, powiem wam. I wylatują, mają takie schronienie.